Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnej lekcji poświęconej edycji filmów w programie Movavi. Dzisiaj pokażę, jak w edytorze grafiki GIMP utworzyć logo w postaci inicjałów. Potem zastosujemy to logo w projekcie filmowym. Zapraszam serdecznie. Jedną z najprostszych form logo, które można umieścić w kadrze filmu, są własne inicjały lub nazwa naszego kanału na YouTube lub też profilu na Facebooku. Taki napis można utworzyć w darmowym edytorze grafiki GIMP. O interfejsie edytora GIMP opowiadałam już nieco we wcześniejszym filmie dotyczącym projektowania tła do klipu tytułowego. Każde logo, w tym inicjały, tworzymy na przezroczystym tle. Grafika powinna być duża, bo taką zawsze można zmniejszyć bez ubytku jakości. Po uruchomieniu GIMPa z menu Plik wybieram polecenie Nowy i ustalam rozmiar obrazu, a po rozwinięciu opcji zaawansowanych również rozdzielczość oraz kolor tła. Wybieram tło przezroczyste. Po kliknięciu OK w oknie edytora pojawi się przezroczyste płótno o ustalonych w oknie dialogowym wymiarach. Aby dołączyć do projektu napis, należy w przyborniku kliknąć narzędzie Tekst. W zależności od gustu i charakteru inicjału zmieniamy parametry czcionki w dolnej części przybornika. Ja wybieram czcionkę Elephant Italic o rozmiarze 500. Zmieniam również kolor czcionki. Po wykonaniu tych czynności myszą zakreślam na płótnie przy wciśniętym lewym klawiszu myszy prostokąt. Po puszczeniu lewego klawisza myszy pojawi się okno dialogowe, w którym wpisuję pierwszą literę imienia. Zaznaczam opcję Użyj wybranej czcionki i klikam przycisk Zamknij. W efekcie na płótnie pojawi się litera. Jeśli litera nie mieści się w ramce, to ciągniemy za narożnik ramki, aż dopasujemy rozmiar ramki do litery.
Litera będzie umieszczona na osobnej warstwie widocznej w oknie dokowalnym warstwy. Po kliknięciu nazwy warstwy z tekstem w oknie warstwy robimy jej duplikat przyciskiem położonym w dolnej części okna warstwy. W efekcie w oknie dokowalnym warstwy pojawi się kolejna warstwa z napisem. Jej nazwa będzie taka jak nazwa oryginału z dodatkowym numerkiem. Zaznaczamy warstwę położoną na samej górze i w przyborniku klikamy narzędzie przesunięcie. W dolnej części przybornika zaznaczamy opcję Przemieszcza aktywną warstwę. Potem delikatnie przesuwamy myszą literę na płótnie, trzymając wciśnięty lewy klawisz myszy. Po ponownym wybraniu narzędzia tekst zmieniamy w przyborniku kolor czcionki. Efekt może być następujący. Tym sposobem uzyskaliśmy literę z cieniem. Teraz wykonujemy kolejny duplikat warstwy z literą. Po zaznaczeniu duplikatu w oknie warstwy klikamy na literze widocznej na płótnie, zaś w oknie dialogowym, które się pojawi, wpisujemy drugą literę inicjału. Po zamknięciu okna dialogowego przesuwamy warstwę z nową literą w odpowiednie położenie względem pierwszej litery, na przykład w ten sposób. Teraz wykonujemy duplikat warstwy z drugą literą. Duplikat ten, po zaznaczeniu go w oknie warstwy, delikatnie przesuwamy myszą na płótnie, trzymając wciśnięty lewy klawisz myszy. A następnie zmieniamy kolor w przyborniku. Efekt może być następujący. Tę część pracy zapisujemy w pliku z rozszerzeniem XCF we własnym folderze roboczym. Rozszerzenie XCF jest standardowym rozszerzeniem GIMPa i zachowuje informacje o warstwach. Warto każdą pracę zapisać w tym formacie, dzięki czemu będzie można modyfikować ją w przyszłości. Zapis z rozszerzeniem JPG lub PNG powinien odbywać się jako ostatni i dodatkowy w celu wykorzystania zaprojektowanej grafiki w innych programach, np. w edytorze filmów Movavi lub programie PowerPoint.
Jeśli ustawienie liter nam odpowiada, należy zadbać, aby ten układ nie rozjechał się w przyszłości. W tym celu w oknie warstwy klikamy przestrzeń między ikoną oka a symbolem warstwy przy każdej warstwie z literą. W miejscu kliknięcia pojawi się ikona łańcucha. Dzięki temu można będzie przesuwać wszystkie litery bez zmiany ich wzajemnego układu. Ostateczną kompozycję zapisujemy pod nazwą bieżącą poleceniem plik zapisz, a następnie poleceniem plik zapisz jako zapisujemy plik z rozszerzeniem PNG, aby zachować przezroczyste tło. Po wpisaniu nazwy pliku z rozszerzeniem PNG i kliknięciu przycisku Zapisz, w kolejnym oknie dialogowym przy włączonej opcji Połącz widoczne warstwy klikamy przycisk Eksportuj, a w kolejnym zmniejszamy stopień kompresji do zera i kolejno klikamy przyciski Zapisz jako domyślne, chodzi o zapisanie parametrów zapisu na przyszłość, i Zapisz. Pliku z rozszerzeniem PNG możemy używać jako logo w projektach filmowych. Umieszczam teraz nasze inicjały nad klipem filmowym. Modyfikuję położenie klipu z logo i odtwarzam całość. Nieco łagodniejszy efekt otrzymamy, jeśli wyświetlimy właściwości klipu z logo i zmniejszymy wartość parametru nieprzezroczystość. Łagodne wejście i wyjście nakładki uzyskamy, zwiększając wartości parametrów Fade In i Fade Out. Rezultat będzie następujący. I to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i wykorzystacie przedstawione tutaj możliwości we własnych filmach.